Pyk! Dziadku, zdecydowałem, że wójt musi być oczytany. Wszyscy wielcy politycy mają książki w domu.
A, to ciekawe. I co, zamierzasz zrezygnować?
Dziadku, dziadku, żarty się ciebie trzymają. Oczywiście, że nie, ale planuję zostać oczytanym.
Ha, ciekawe, jak chcesz to zrobić. Politycy to owszem mają książki, a ty pełno ulotek z kebabem.
O, no właśnie. Dlatego zdecydowałem, że dzisiaj zapisuję się do biblioteki.
A wiesz, Stefan, chętnie zobaczę, jak próbujesz przeczytać coś dłuższego niż nazwa posiłku.
A kto powiedział, że będę coś czytał? Dziadku, samo obcowanie z książkami powinno wystarczyć. Dzień dobry, chciałbym dołączyć do biblioteki.
Dobrze, wypełnijmy kartę. Jak się pan nazywa?
Stefan.
Stefan co?
No, Stefan, zjadłbym coś.
Ale jak ma pan na nazwisko?
Wójt Stefan.
Ach, niech będzie. Adres, czyli miejsce stałego pobytu.
No, sofa.
Ale gdzie jest ta sofa?
No, w salonie, tam mnie można zawsze znaleźć. A jak mnie nie ma, to znaczy, że jestem przy stole.
Zawód?
Hmm, jedzeniolog.
Słucham?
No, specjalista od jedzenia. To bardzo praktyczny zawód, taki przyszłościowy.
Ta, chyba raczej bezrobocie w pełnym wymiarze godzin.
To może wpiszę bezrobotny?
Bezrobotny? Przecież ja ciężko pracuję i to codziennie.
Aha, bo leżenie na sofie i testowanie wszystkich smaków chipsów to ciężka praca.
No właśnie, naukowe badania konsumpcyjne. To się powinno nazywać ekspert do spraw degustacji kanapowej.
Dobrze, już dobrze, wpiszę ekspert.
Ha, widzisz, dziadku, teraz oficjalnie jestem ekspertem i to w papierach.
Ta, ekspertem to ty jesteś, chyba od kłopotów.
No dobrze, teraz proszę wymyśleć hasło.
Ha, to proste, kiełba.
Ale tajne hasło.
Ojć, no więc kiełba.
Tajne hasło proszę zapisać na kartce.
Jasne, jasne, już.
Ale zapisał pan to samo hasło, przecież wszyscy je słyszeli.
Nieprawda, bo przecież mówiłem wielkimi drukowanymi literami, a zapisałem małymi. Oto jest skarbiec mądrości.
No muszę przyznać, Stefan, że i tak osiągnięcie, że udało ci się choć raz wejść do tego skarbca. Po tym, jak wypełniłeś kartę do rejestracji, myślę, że drugi raz się nie wpuszczą.
I tak myślę, że jedna wizyta mi wystarczy. Planuję skorzystać z niej jak najbardziej. O, tą wezmę. Wydaje się najgrubsza.
Stefan, przecież to, że książka jest gruba, to nic nie znaczy.
Znaczy, znaczy, dziadku. Jak książka jest gruba, to znaczy, że autor miał więcej do powiedzenia, czyli więcej wie niż tacy, co piszą cienkie książki. O, i do tego ta. Patrz, dziadku, jaka cegła. W dodatku mięciutka okładka, będzie w sam raz pod głowę. No dobrze, dziadku, przygotowałem książki. No, to gdzie tu dają jeść?
Stefan, to biblioteka, tu się nie je.
Co? To już teraz wiem, czemu ludzie tak niechętnie tu przychodzą.
Ludzie przychodzą tu dla kultury, Stefan.
Bzdura! Do kina czy teatru też przychodzi się dla kultury, a kino ma popcorn, a teatr bufet. Teraz już jestem pewien, że moja noga więcej tu nie postanie. No dobra, ale jak już tu jestem, to wykorzystam ten czas jak najlepiej.
Stefan, co ty wyprawiasz?
Dziadku, oglądałem program, w którym mówili, że żeby mózg był jak najbardziej produktywny, trzeba zapewnić mu komfortowe warunki. Komfortowe warunki to jedzenie i odpoczynek. Jedzenia nie ma w tym więzieniu, ale odpoczynek chociaż może uratuje sytuację.
Ekspert, ekspert. Od chrapania chyba, to na pewno.
A? Potwór!
Stefan, to tylko mała myszka.
O nie, nie dam się nabrać, dziadku. Widziałem kiedyś bajkę o chłopcu z fletem, do którego przyczepiła się cała armia myszek. To był jego największy koszmar, że armia z myszek z nim mieszka i wyżera mu wszystkie zapasy. Takie horrory powinni puszczać tylko po północy.
Ojcz!
Stefan, teraz to naprawdę się doigrałeś. Ciesz się, jak nie pójdziesz za to do więzienia z tymi swoimi myszkami.
Nie wierzę, no po prostu nie wierzę.
Tak, tak, to właśnie sprawka tego wójta Stefana.
Panie wójcie, nie wierzę, jest pan bohaterem.
Co?
Całe pokolenia szukały tego historycznego dokumentu założenia naszej gminy.
Wójt Stefan otrzymuje honorowy tytuł naukowy za zasługi w historii naszej gminy. Widzisz, dziadku, mówiłem, że sama bliskość książek i życie w zgodzie ze swoją naturą pomoże wyprzedzić tych wszystkich polityków, którzy kawał życia zmarnowali na studiowaniu tych swoich małych literek, zamiast czytać w tym czasie wielkie i potrzebne rzeczy, jak przepis na ciasto czy menu z kebabem.